Witam Was, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie. Tu Kęcki Muzyk. Z wielką przyjemnością chcę Was oficjalnie zaprosić na dwa moje wspaniałe koncerty, między innymi na Jarmark Bożonarodzeniowy i koncert świąteczny w stylu góralskim. Szanowni Państwo, zapraszam Was oczywiście na Kęcki Rynek. Zaczynamy o godzinie szesnastej, będziemy do godziny dwudziestej przez najbliższe cztery godziny. A także yy, będę ja też udzielał się artystycznie, muzycznie. Także przyjdźcie, będzie mi bardzo miło. A jeżeli ktoś będzie chciał kupić yy, yy, od nas yy, przepiękne to, co przecież my ze Środowiskowym Domem Samopomocy przygotowywali, to zapraszamy też na nasze stoisko, które będzie jak tradycyjnie po naszej prawej stronie ze sceny muzycznej. No i też możecie przy okazji nas wspierać, będzie mi bardzo miło. No i też, moi drodzy, zapraszam Was yy, oficjalnie na Góralski Koncert Świąteczny do Krakowa na Tyniecką sześć, do zespołu szkół i placówek pod nazwą Centrum dla Niewidomych i Słabowidzących w Krakowie, gdzie między innymi ja z chórem Allegria będziemy śpiewali utwory świąteczno-góralskie w stylu góralskim, ale też będę mieć solówkę, także szanowni Państwo, serdecznie zapraszam, będziemy wspólnie radować się, wspólnie kolędować i będzie mi bardzo, bardzo miło. A kto nie będzie mógł ze, z racji ze swoich względów oczywistych, będzie mógł obejrzeć na moim pierwszym głównym kanale Marcin Joneczko, gdzie między innymi i ja będę publikować parę dni po koncertach y, y, muzycznych y, przed świętami, y, przed Wigilią. Także będzie, szanowni Państwo, naprawdę, naprawdę ciekawie. Gorąco polecam serdecznie, a wspólnie spędzimy czas w Wigilię. No i cóż, moi drodzy, hmm, gorąco też zachęcam do subskrypcji mojego drugiego kanału Kęcki Muzyk Z dzwoneczkiem, od łapki w górę oraz pozytywnego komentarza. A także zapraszam też na mój pierwszy kanał Marcin Jureczko. Zachęcam do subskrypcji mojego pierwszego kanału z dzwoneczkiem, od, odpalenia łapki w górę pod moimi filmikami oraz pozytywnego komentarza. A będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Życzę wam już miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. Gdziekolwiek jesteście, tam do was muzyka do, do, dotrze wszędzie, bo bez was te trasy koncertowo-świąteczne nie byłyby sensu. Także wykorzystajcie, a zaraz będziecie zawsze wspaniałą rodziną muzyczną. Także trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia już w Kętach i w Krakowie czternastego i szesnastego grudnia. Do zobaczenia.